Z tej strony Szymon Gaming. Dzisiaj gramy znowu z Gugi Gaming. Dzisiaj sobie znowu pogramy w Brawl Stars.
Siema.
Siema, co tam robisz? Gramy w Brawla.
No, czekam z Leonem.
Mm, pamiętajcie, że za niedługo się szykuje gruby opening u Gugiego. Więc zapraszam serdecznie, a ja ogarnąłem właśnie intro.
No.
Nie wiem, czy wam się spodoba.
Mi się bardzo podoba.
Jeśli wam się spodoba, strzelcie suba, lajka w górę i nie zapomnijcie o dzwoneczku. No a my teraz lecimy. Kim grasz?
Mortisem.
No to ja zagram Jessie.
Na piętnastą rangę wbijam.
No, to ja sobie też wbiję. Dzisiaj zagramy też standardowo z trzy gierki i cztery.
No, cztery myślę. Te, co są wszystkie w, w wybieraniu gier.
Mm. Może dodam wam jakąś muzyczkę. Będzie lecieć po cichu. Zobaczymy.
No.
A teraz skupmy się na grze.
No ja uciekam, bo ja tu nie mam szans z, z Leonem. Ale widać, że ten Leon ma trochę low, ale on by mnie porobił.
No, tak jak właśnie strzelasz. Wczoraj też był odcinek. Yy, Jak macie suba, to zapewne dostaliście powiadomienie i polecam obejrzeć.
Pa, nie ma, nie ma go!
U Gugiego też jest filmik.
Zabiję Leona.
A ja właśnie się biję z Daryle. Znowu mówię takim głosem, ja nie mogę tak mówić. To brzmi, jakbyśmy byli w kościele. Dawaj, idziemy na tego kruka.
Ja bym polecał tą Penny, bo tutaj mam Penny.
Okej, idę do ciebie. Gdzie ona jest? A, a ja nie podchodzę, tam jest El Primo.
Ja też nie.
Gdzie oni są? On jest w tych krzakach. Dobra.
Penny low.
O, bierz te Power Cube. Gra, dawaj.
O, widziałeś, jak Daryl ładnie się wywinął?
O, kolejne trzy Power Cube.
Ale ładnie.
No. A, kruk mi uciekł, prawie zabiłem.
Dobra. I kolejny jeden.
O nie, prawie zginąłem. Nice.
Serio? Piperka poszła na strzała.
No, jeden ja ją też raz trafiłem. Teraz kruk gdzieś jest w krzakach.
Ale ona miała pełno H P. Tutaj.
I, a nie, jeszcze jeden team.
Tak. Nie, to jest zero teamów.
Jest jeszcze Daryl.
No my.
Jest kruk i Daryl.
Kruka nie ma. Co ty, co ty powiedziałeś?
No nie ma. Yy, no Daryla też nie ma.
A Daryla też nie. Wiesz ile ja, wiecie ile ja biłem?
Dobra gierka.
dwa tysiące siedemset.
Dużo. Jak bijesz normalnie tysiąc trzydzieści.
No nie, tylko pięć puszek mi brakuje do piętnastej rangi.
Widzicie, ja też zbieram do tego openingu, ale ja dopiero zaczynam.
Gramy w gotowości. Zaraz zagramy może inny tryb. Gem grab, może napad, czy tam zadyma.
Czy tam nagroda, jak jest w ogóle?
No, bo nie patrzyłem, jakie są tryby.
Ja patrzyłem, ale zapomniałem.
Aha. No. I też... A w sumie nic. Teraz skupimy się na grze.
Żeby wygrać tę gierkę, bo ja muszę mieć Mortisa na piętnastej, bo ja go tak lubię.
No, a wy piszcie, czy lubi, w komentarzach, czy lubicie Mortisa, czy nie lubicie.
Jak macie, jak po, napiszcie też, czy macie Mortisa, czy nie macie Mortisa. Oj, widzę, że giniesz.
No niestety. Albo napiszcie, ile macie pucharków w grze. Mm, ty też niestety zginąłeś. Oj, piąci. Ja minus trzy.
Ja miejsce. To zagrajmy te duo, musimy teraz wygrać. Lub drugie miejsce.
A może zagramy zbiór klejnotów? Nagroda? Może coś?
Możemy nagrodę.
Okej, zaczynamy.
Czekaj, tylko sobie zobaczę, jaka to jest ta mapka, to ja biorę... Weź Bula weź, a ja wezmę Shelly.
I, i, I też się nie wkurzajcie, że filmiki są takie długie, czy tam takie y, krótkie, bo y, niestety y, na tym, co my nagrywamy, to może być filmik maksymalnie osiem, siedem minut i pięćdziesiąt sekund, czy coś takiego.
Albo czasami dziewięć. No, jak coś to, jak chcecie y, tą aplikację, to ona się nazywa Mobizen do nagrywania.
No. No.
Właśnie to na tą mapkę najlepiej mieć albo Daryla, albo Bula, albo Shelly, bo tutaj są kampy. Jak podejdziesz, to od razu już strzelasz i go typa nie ma.
No. Mm. No. I co, zaczynamy. Coś mi się nie chce załadować.
No to ja wyjdę, też wyjdź jeszcze raz. Co dzisiaj z tym ładowaniem? Dzisiaj rano, jak wstałem o piątej rano, to też tak miałem, wiesz?
Aha. To może zagramy jakiś inny tryb.
Może.
Bo nie chcemy marnować czasu.
Nagroda?
Z, no... No, przecież graliśmy nagrodę i przecież był to...
Nie nagroda, tylko zadyma.
No to ja za... A, zadyma, okej, no to ja gram Jessie znowu.
A ja Mortisem znowu.
I też nie wiem, czy widzowie, ale zbieram na ulepszenie y, ten Spike'a na dziewiątą rang, na dziewiątą moc.
I tutaj próbowałem jakoś wykombinować szansę, żeby strzelić gola.
A, Daryl mnie zabił.
Mnie jeszcze nie.
Bo się schowałeś do respa. Stu... Przegraliśmy.
Nie, teraz.
Mm, trafili nam, niestety.
No to trzeba jakoś wziąć piłę szybko, uciec, znowu wziąć jakoś, wiesz, podbijać po ich.
A, sto trzydzieści osiem H P.
Po ich.
Dobra. Ty nam prawie strzeliłeś, gościu.
O nie! Gdzieś to wywalam! I jest gol, proszę państwa.
Ultem nam trafiła, nie miałem szans.
No, nie pykło, bo chcę bardzo go wbić. No to szalone wagoniki.
Co? A, dobra.
No.
Gem grab. A co ja mam dzisiaj w sklepie? Zobaczmy szy- na szybkości.
No ja też.
O, za darmo mam. dwanaście monetek odbierzemy sobie. Tutaj jakieś skiny.
No nie wiem, dzisiaj Karla dziewięć plus.
Aha, dobra, dawaj, gramy.
Mało jakoś.
Bo już siedem minut odcinka, nie chcę zanudzać widzów. No, zaczynamy znowu. Tym razem gem graba. A ty tam mi nie szepcz do ucha. A. Yy, chwila, bo tu problemy techniczne piszą na jednej grupie na Messengerze. Muszę zaraz zablokować powiadomienia. O, o nie, wszedłem przez pomyłkę.
Mój gem. O nie! Ale nasza Bibi jak zwykle zebrała gemy.
Ej, co to było? Jakiś lifehack? Przeszedłeś przez tego. Przez wagonik.
No bo ja, no bo ja byłem jeszcze po odrodzeniu i szybko tam przybiegłem. Tak można. Bo, bo jak jesteś po odrodzeniu, to cię jeszcze nie mogą zabić.
Sorry za te powiadomienia, ale...
No kurde, za, weź, no.
No, sorry. Ja zrobię chwilę cięcie i zaraz do was wracam. Wracamy do was po krótkim cięciu. Musiałem zablokować powiadomienia. Gramy dalej. No, widać, że nasz Mortis ma siedem gemów. Mm, i przeciwny Mortis zebrał zaraz dziewięć. Jeszcze jeden gem.
To mój.
No, uciekaj.
Nie.
O, zabiłem! Dobra, mamy dwadzieścia jeden gemów. Jak mi zabrałeś? Dobra, wygraliśmy. I co, widzowie? Chyba będziemy kończyć ten odcinek. Do następnego razu. Siema.